Cześć dziewczyny, więc dzisiaj przychodzę do Was z haulem, czyli z moimi zakupami. Nie będę się dużo rozgadywać, zaczynamy. Na początku będzie to pielęgnacja. Pewnie widziałyście już w wielu amerykańskich filmikach ten produkt i trochę o nim słyszałyście i ja zawsze chciałam go wypróbować, natomiast no nigdzie nie mogłam go znaleźć w Polsce, ale przeszłam się do Rossmanna i zobaczyłam, słuchajcie, ten żel myjący. To jest żel z firmy L'Oreal. Um, żel dogłębnie oczyszczający, działa przeciw zaskórniakom, niedoskonałościom i błyszczeniu skóry. I to ma coś, co ja bardzo lubię, czyli taką wyjmowaną szczoteczkę jakby do twarzy. Ona jest gumowa i powiem Wam, że po prostu e, mycie twarzy tym żelem sprawia mi ogromną frajdę. Nakładam sobie po prostu kropelkę tego, dlatego że to bardzo się pieni i szoruję sobie przez trzydzieści sekund twarz. I no, powiem Wam, że tak jak ja nie cierpię używać różnych tam żeli do pielęgnacji, tak tego używam od momentu zakupu praktycznie codziennie, czyli to by było jakieś trzy tygodnie. Więc dla mnie bardzo duży plus. Koszt dwadzieścia dwa złote, cztery? Jakoś tak. No i później zobaczyłam taką maseczkę też z L'Oreala. Nazywa się Pure Zone i to jest żel maska dwa w jednym, czyli możecie tego stosować jako żel myjący, ale że ja mam tamten żel, to sobie stosuję to jako maskę. Nakładam po prostu to na całą twarz i to, słuchajcie, ma taką gęstą ups, konsystencję. Ma taką gęstą konsystencję, wygląda to mniej więcej tak. I ja to nakładam na całą twarz, może na Twitterze widziałyście, jak ją testowałam po raz pierwszy. Ma w sobie delikatny peeling i bardzo świetnie pachnie i właśnie posiada w sobie miętę, więc cała twarz jest taka orzeźwiona. Jak się uczyłam do sesji, to po prostu sobie, jak już byłam zmęczona, to sobie nakładałam to na twarz i to dawało mi takie super orzeźwienie i jestem z tego zadowolona, aczkolwiek jest małe ale, że chyba mnie troszeczkę przesusza to. I to też jest przeciw zaskórniakom. Teraz jeśli chodzi o Demakijaż. To skończył mi, skończyła mi się moja dwufazowa ziajka, którą ja nie wiem, ja ją zużywam po prostu w przeciągu chyba tygodnia. E, nie wiem właśnie, z czego to wynika. Wydaje mi się, że nie jest to na tyle dobry produkt, dlatego że jest po prostu niewydajna. Uważam, że trzeba go bardzo dużo nałożyć na ten płatek, żeby zmyć z siebie makijaż. To oczywiście też zależy, jaki makijaż mamy na sobie. Więc stwierdziłam, że okej, no to sobie kupię, ponieważ nie było dwufazowej ziajki, kupiłam sobie ten płyn z ziai do demakijażu, uniwersalny. Tragedia.
Tragedia.
Naprawdę, y, kosztowało mnie to w sklepie, w którym jest dosyć drogo, sześć pięćdziesiąt dziewięć, normalnie chyba kosztuje jakoś około pięć złotych. I nie, no nie mogę, po prostu ja czuję, jakbym zdzierała z siebie ten makijaż. Nie cierpię tego, leży i po prostu w ogóle tego nie używam. Ale może też widziałyście na Twitterze, że kupiłam sobie Biodermę, o której mówiła Niesia. E, tylko że ja już stwierdziłam, że kupię sobie od razu pół litra. To jest kosmetyk wszechczasów z Wizażu. E, ta cała butla kosztowała mnie sześćdziesiąt siedem złotych w Superfarmie. Słuchajcie, ma rewelacyjną pompkę, dlatego że wygląda to tak i tutaj po prostu kładziemy sobie e, wacik, przyciskamy i po prostu ona pompuje idealną ilość produktu. No to nie jest produkt do podróży czy coś tam, ale też Bioderma ma takie małe buteleczki, którą kiedyś sobie kupiłam, ale cholera, wyrzuciłam to gdzieś. I, i to można sobie po prostu przelać gdzieś tam, a u mnie sobie stoi na toaletce i bardzo łatwo się tego używa i jestem z tego bardzo zadowolona. A, ostatnią rzeczą, e, taką jeśli chodzi o pielęgnację, będzie rzecz, do której, e, na którą skusiła mnie e, J Loves Mac bodajże. E, miała filmik o swoich zębach. I powiem Wam szczerze, że no ja nie mam problemów z zębami, znaczy w sensie z kolorem zębów, e, dlatego że kiedyś je wybielałam i to było już wiele lat temu, a do tej pory utrzymuje mi się znakomity efekt. Natomiast mój chłopak zawsze narzeka, że ma żółte zęby, aczkolwiek nie ma, ma bardzo ładne, proste zęby, no ale wiedziałam, że bardzo by chciał je sobie wybielić, więc stwierdziłam, że okej, jest trochę kasy na koncie, więc mogę sobie pozwolić, żeby mu taki prezent zrobić. I słuchajcie, chodzi mi tutaj o paski wybielające firmy Crest. Nazywają się trzy D White.
E, I to jest akurat Advanced Vivid, czyli to jest taka siedmiodniowa kuracja. I może, nie wiem, widziałyście jej filmik, to wygląda tak, że ten pasek jest na górę, ten jest na dół i po prostu się to przykleja na pół godziny, możecie gadać tym i tak dalej, to nic tam się nie dzieje. Jemu został jeszcze jeden do wykorzystania. I powiem Wam szczerze, że efekt jest. E, może nie ma takich bielutkich zębów e, na razie, dlatego że to można wykonywać tylko raz na pół roku, ale nie będę się rozgadywać. W każdym bądź razie kupiłam to na Allegro, kosztowało pięćdziesiąt sześć złotych i nie wysłali mi w takim całym pudle, tak jak to Crest sprzedaje, tylko po prostu w takiej folijce przyszło siedem takich pasków. Dobra, a teraz make-up. Słuchajcie, ponieważ moja koleżanka była w Nowym Jorku i postanowiłam ją wykorzystać i poprosiłam ją o kilka produktów. Wiedziałam, że tam będzie i dlatego sobie zbierałam kasę na to. E, więc poprosiłam ją o kilka produktów z nars, na które już się napaliłam chyba pół roku temu. I coś z Urban Decay. E, może najpierw zacznę od mojego ulubionego tuszu z CoverGirl, Lash Blast Volume w kolorze czarnym, rewelka. Taki sam zresztą efekt ma Max Factor, którego używałam wcześniej, False Lash Effect. I to jest mój ulubieniec, naprawdę. To kosztuje chyba siedem dolarów, czy sześć nawet. Możecie też często kupić na Allegro i na Allegro kosztuje, ja nie wiem, chyba dwadzieścia pięć złotych, coś takiego. Słuchajcie, dalej. Yy, widziałam, znaczy już bardzo dawno chciałam kredki z Urban Decay. I słuchajcie, to jest kolor Underground. Te kredki są tak mięciutkie, są po prostu tak pięknie się je rozprowadza. Bardzo długo się trzymają na oku. Niektórzy używają je, e, ich jako bazy, ponieważ to jest, nazywają się twenty four seven, czyli dwadzieścia cztery na dobę. Kredka wygląda tak. I słuchajcie, pokażę Wam swatch. Ojejku, to jest jak masełko po prostu. I to jest taki perłowy brąz. To jeden kolor. A drugi kolor to jest Stash. I to jest, słuchajcie, taka ciemna zieleń, idealna właśnie na jesień. I swatch. Mm. I to jest, ups, ta tutaj. No po prostu widzicie, jak się one pięknie mienią. Idealne, jeżeli macie na przykład takie brązowe smoky eye i na przykład sobie taką nutkę zieleni pod spodem. Super, naprawdę. Jestem super zadowolona z tych kredek. Nie, nie myślałam, że mają aż tak dobrą jakość. I w tej chwili, kurczę, nie powiem Wam, chyba kosztują osiemnaście dolarów każda. Tak, Także wydatek jest e, no, dosyć spory, ale naprawdę warto, gdybym mogła, to bym sobie po prostu wszystkie kolory kupiła. I też sprawdzajcie na Allegro, bo też są mini wersje często e, i one są dużo tańsze, ale wydaje mi się, że no, tak jak to jest mniej więcej takie, to tamte są połowę tego. Ale dla spróbowania e, warto kupić. Dobra, kolejną rzeczą do oczu e, był cień z nars. I wiecie, jak bardzo kocham swój bronzer z Laguna. Paznokieć mi się popsuł. I słuchajcie, problem jest z tym, że ten bronzer mi spadł i się cały pokruszył i strasznie bym chciała nowy, ale no stwierdziłam, że chciałabym coś innego jednak spróbować. I te cienie wyglądają tak, taka mini wersja tego bronzera, bardzo ładnie to wygląda. I słuchajcie, to jest taki piękny, jakby czarny, e, z domieszką zielonego, z takim zielonawym brokacikiem. Słuchajcie, no po prostu jest tak kozacka konsystencja tego. Ja tylko delikatnie tego cienia dotknę i po prostu można z tym, słuchajcie, zrobić tyle rzeczy. Jest przepiękny ten kolor. O, wygląda tak i się tak przepięknie mieni. Troszeczkę się obsypuje, ale to nic, słuchajcie, no naprawdę cudo, jest taki mięciutki, ach, piękny. I tutaj znowu cena też wydaje mi się, że chyba około osiemnastu dolarów. Słuchajcie, na jakimś tutorialu robionego przez arty, make-up artist z nars widziałam, jak kobieta używała na modelce tej szminki, któ-, a, mówiłam chyba, jak ten cień się nazywa, Night Clubbing. E, szminki, która się nazywa Srinagar. Śmieszne mają te nazwy. I słuchajcie, to jest idealny kolor po prostu teraz na jesień. I ja ogólnie się boję takich kolorów, dlatego że uważam, że mi trochę nie pasują. Ale słuchajcie, to wygląda, jakbyście dopiero umoczyły usta w czerwonym winie. I ja Wam trochę zaprezentuję to, aczkolwiek nie pasuje to do mojego dzisiejszego make-upu.